Siemanko wszyscy podróżnicy, jedziemy na Wyspy Kanaryjskie. Także widzimy się niedługo na lotnisku. I mam nadzieję, że będzie ciepło, bez mrozu i będzie słonecznie. Lotnisko w Madrycie. Zakąszamy Burger Kinga. Cześć! Tym razem lecimy na Wyspy Kanaryjskie. Zapraszamy na serię odcinków z tej części świata. Na Gran Canarię łatwo się dostać albo lotem bezpośrednim z Krakowa bądź Warszawy, albo tak jak my, z przesiadkami raz w Madrycie, a z powrotem w Bergamo. Loty przesiadkowe mają swoje minusy, na przykład cała noc nieprzespana na lotnisku, ale później widoki rekompensują wszystkie niedogodności. Lot mieliśmy jeszcze przed szaleństwem koronawirusa. Cóż to były za beztroskie czasy. Dzisiaj potrzeba nie lada wyczynu, żeby się dostać na Wyspy Kanaryjskie. Obejrzyjmy, jak to kiedyś było. Idziemy. Kluczyk do samochód. Jest. To ten. Tak, wypożyczyliśmy autko, ponieważ to jest najfajniejszy środek transportu na tej wyspie. Witamy na Wyspach Kanaryjskich. My jedziemy C4 i jest ideolo. Jechaliśmy z lotniska do Puerto Rico południowym wybrzeżem jakieś 50 minut. Minęło 16 godzin od wyruszenia z Białegostoku aż tu. Puerto Rico. I widoki taki.
Na tej wyspie jest mnóstwo pięknych miejscówek do wynajęcia, a ja wynająłem jedną z najlepszych jak dotąd, Monte Paraiso, z pięknym widokiem na wzgórzu. 25 metrów kwadratowych funkcjonalnego i jasnego mieszkanka z pięknym widokiem, w którym zakochałem się od pierwszego wejrzenia. No ale na wycieczki nie jeździ się po to, żeby siedzieć w domu, więc ruszamy w nocy w miasto. Zwiedzaliśmy okolice, piliśmy piwo na plaży, robiliśmy sobie małe wycieczki wzdłuż wybrzeża, słuchając szumu fal i zaglądaliśmy do lokalnych koktajl barów. Podziwialiśmy także widoki na drogie hotele osiadłe na zboczach gór. Nasz obiekt posiadał basen, ale nie kąpaliśmy się w nim, bo woda jest tam strasznie zimna o tej porze. Za to widok z naszego balkonu mógłbym podziwiać godzinami. A kolacje tam zjedzone były najsmaczniejsze. Słońce w grudniu na wyspach wstaje około 7, a my po śniadaniu spakowani, gotowi pójść na plażę, spędzić tam cały dzień.
Halo, pozdrawiamy z wody! Pierwsza kompania w oceanie! I cóż można powiedzieć o pływaniu w oceanie? Zimna woda, słona woda, ale plaża piękna. I co najważniejsze, można rozkoszować się lokalnymi przysmakami albo potańczyć przy zachodzie słońca. Doczekaliśmy się zachodu słońca, który tego dnia był przepiękny. W grudniu na Wyspach Kanaryjskich jest około 26 stopni w dzień, a w nocy już tylko 16. Więc szybko zebraliśmy się i ruszyliśmy do domu, ponieważ jutro mamy jechać do najpiękniejszego miasta na tej wyspie. I jesteśmy w Puerto de Mogán, mieście wiecznej wiosny i pełnego kwiatów. Feria barw i kolorów otaczała nas z każdej strony, a każdy dom był oblepiony tym pięknym zjawiskiem. Niemal z każdego balkonu zwisało pełno kolorowych kwiatów, a my nie mogliśmy się nacieszyć tym pięknem, które nas otaczało. Puerto de Mogán jest pięknym miejscem. Kilka razy już tu byłem i zawsze chętnie wracam. Te piękne, kolorowe domki to w większości obiekty hotelowe dla niezmierzonej ilości turystów. Za każdym rogiem pełno urokliwych restauracji, a w porcie pełno jachtów bogatych ludzi.
Może i ja kiedyś sobie sprawię taki jacht. Zawsze o tym marzyłem i marzenia trzeba spełniać. Jedyne, co na razie pozostało, to podziwiać te wszystkie wspaniałości. Port w Mogán jest niezwykle piękny, najładniejszy, jaki do tej pory widziałem. Chodząc tam, ma się wrażenie, że jest niezwykle kameralny. I tak jest. Po takim spacerku wystarczy tylko usiąść i delektować się w restauracji. Jedliśmy smażone kalmary, gotowaną rybę, smażoną rybę, ostrygi, krewetki, same fajne rzeczy.
Uczta powoli dobiega końca. Jak oceniasz?
Jest tyle smaków, same pyszności, rybki są szybko pyszne. Została nam ostatnia kreweta, tygrysia, którą zmienimy zaraz w moje. Było super tutaj. Puerto de Mogán. Moje ukochane miasto, Puerto de Mogán. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. A już teraz zapraszam Was na kolejne odcinki z tej serii. Pewnie są już tutaj dostępne, a jak nie, to będą. Proszę klikać o właśnie teraz.